Jak radzić sobie z obiekcjami? To jest zmora każdego handlowca, przedsiębiorcy, freelancera, czyli kiedy już jesteś po przeprowadzonej prezentacji handlowej, już czujesz ten szelest pieniędzy, który wpadnie tobie na konto. Już widzisz uśmiechającego się klienta, już wiesz, że to jest twoja sprzedaż i nagle jeb. Muszę się zastanowić. Wie pan co, ta cena mi nie odpowiada. I milion różnych innych rzeczy, które słyszysz na rozmowie. I wtedy entuzjazm opada, a ty zaczynasz wchodzić w tryb walki. I zaczynasz zbijać te kontrargumenty. I jedziesz, i walczysz, i czujesz się jak rycerz na wojnie. Bierzesz tarczę, miecz i tłuczesz się z klientem. I ostatecznie co? Sprzedaż się nie domyka, klient musi się zastanowić, ty mówisz do niego, że do niego oddzwonisz, a klient później nie odbiera. Więc ty dzwonisz dwa razy i temat zamknięty, kolejny klient. Więc to jest problem, problem sprzedawców, problem, który ja również miałem, który ja również miewam, że klienci tak robią. Natomiast jest jedna umiejętność, która pozwala pomóc radzić sobie z obiekcjami. Oczywiście nie sprzedasz każdemu, nie oszukujmy się, ale jest coś, co może ci znacznie pomóc i to coś to jest technika przeramowania obiekcji.